Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z serii Projekt Gixer, czyli Puchar Polski Sport tysiąc. Dzisiaj, jak widzicie, gościmy u Przemka Badowskiego w jego serwisie Speedbike, gdzie mój stary G S X R tysiąc K trzy będzie przechodził najbardziej zakrojone modyfikacje. Tutaj bowiem w tym serwisie u Przemka, Przemek, wykorzystując swoje patenty i wiedzę, doświadczenie, będzie starał się wykonać zmiany w dwóch obszarach. Pierwszy, będzie starał się zwiększyć po prostu moc i osiągi silnika w moim Gixerze, a drugie to postara się mi trochę umilić jazdę na torze i doda mi takie trzy elementy, które po prostu poprawią mój komfort, komfort jazdy, jeżeli chodzi o ergonomię po prostu pracy kierowcy wyścigowego na torze. Teraz oddam głos Przemkowi, który powie Wam, jaką w ogóle koncepcję ma na tego mojego starego Gixa i co zamierza w tym moim silniku nadłubać, no żeby dało się coś tam bardziej z tymi współczesnymi litrami bardziej na torze konkurować.
Cześć. Koncepcja jest prosta. Potrzebujemy więcej mocy. Żeby to uzyskać, będziemy ten silnik unowocześniać. Mam na myśli to, że silnik od K siedem to jest właściwie ten sam silnik co K trzy, K cztery, tylko różni się głowicą tak naprawdę. No, ma delikatnie zwiększoną pojemność silnika, ale to pominiemy, bo to jest tam jedenaście centymetrów sześciennych, ale ma znacznie lepszą głowicę. No i mocy będziemy szukać w głowicy. E, wiadomo, no, budżet też mamy taki ograniczony, rozsądny, więc będziemy też postępować rozsądnie. Najprostszą, najtańszą rzeczą, jaką można zrobić K cztery, jeśli chodzi o tuning, to sportowe wałki rozrządu. A tutaj sportowe wałki rozrządu to po prostu wałki rozrządu od K siedem. One pasują, nawet ich nie trzeba ustawiać, mają inny profil krzywki, są wyższe, dłuższe czasy. No po prostu tak jakby na tamte lata Yoshimura do Stage jeden Yoshimury do, do K trzy, K cztery. Więc y, ja takich wałków mam tam, bo poniewierają się, więc, więc to, to po prostu jest y, niski budżet, ma, mały wydatek, super sprawa. Y, Następna rzecz y, to y, obróbka samej głowicy. K siedem ma większe zawory ssące i postaram się zaadaptować zawory od K siedem tytanowe na miejsce tych stalowych do, do K cztery. No, trzeba będzie przerobić gniazda zaworowe, jakiś, jakiś tam warsztat zaprzyjaźniony nam to zrobi. Popracujemy nad kanałami ssącymi wydechowymi w, w głowicy. Te dwie zmiany pozwolą nam podnieść odcięcie, myślę, że co najmniej tysiąc obrotów wyżej, bo, bo na tym właściwie polega ta różnica mocy między K, K cztery a K siedem. K siedem ma około dziesięć koni więcej, ale tysiąc obrotów wyżej. I my będziemy starać się zrobić, zrobić to samo. Jak gdyby pójść drogą inżynierów z Japonii, właściwie ja, zrobić, pójść drogą inżynierów z Japonii i podciągnąć tą moc właśnie w ten sposób, żeby podnieść te obroty. Stracimy prawdopodobnie troszeczkę dołu, trochę średniego zakresu, no ale ten motocykl będzie kręcony przez Pawła na torze wysoko i, i tam będziemy tej mocy szukać.
E, więc to, to ogólnie tyle, jeśli chodzi o, o, o zmiany silnika. Trochę go doprężę pewnie, cienka uszczelka pod głowicę, to są już rzeczy naturalne. No i, no i to tyle. To tutaj jest ta moc. Będziemy, będę generalnie celuję powyżej stu sześćdziesięciu koni na kole. W tym momencie mieliśmy około stu pięćdziesięciu koni na kole, czyli bardzo zdrowy egzemplarz. Dobrze mnie to nastawia. Powinno się udać przekroczyć sto sześćdziesiąt koni na kole. Zobaczymy, zobaczymy, jak daleko te zmiany pójdą. Czy zostaniemy przy elektryce od K siedem, od K trzy, czy przejdziemy na elektrykę od K siedem. No to wszystko po prostu zależy od finalnego budżetu i, i, i tego, ile ten motocykl będzie miał po, po zakończeniu prac mechanicznych. Bo po prostu można same te prace podzielić na dwa etapy. Najpierw mechanika, wjechać na hamownię, zmierzyć. Jeśli jeszcze będzie jakiś zapas do podziałania, to zawsze można e, zmienić osprzęt silnika, jak chociażby przepustnicę od K siedem, która ma już po dwa wtryskiwacze na cylinder, e, też ma troszeczkę większą średnicę e, tych gardzieli. No, zobaczymy, wyjdzie w praniu, jak to się mówi.
W tym miejscu warto też powiedzieć, że ta cała lista planowanych modyfikacji przez Przemka jest możliwa tylko i wyłącznie dlatego, że klasa, w której zamierzam się ścigać, czyli klasa Sport tysiąc, wchodząca w skład Pucharu Polski, jest tak naprawdę najbardziej otwartą technicznie, jeżeli chodzi o regulamin, klasą w ogóle wśród wszystkich klas wyścigowych, bo już klasa wchodząca w skład na przykład Mistrzostw Polski, tak przykładowo klasa Super sto tysiąc, z tego co pamiętam, z tego co widziałem, z tego co czytałem, ma ten regulamin techniczny o wiele bardziej restrykcyjny i myślę, że niektóre planowane tutaj właśnie modyfikacje przez Przemka już by nie były tak łatwe do przejścia. Tutaj w, w obrębie kategorii Sport tysiąc mamy tak naprawdę w zasadzie pełną możliwość modyfikacji, bo regulamin klasy Sport tysiąc poza całym stosem tych przepisów dotyczących bezpieczeństwa, to jest tak ten, ten słynny punkt drugi w ogóle w regulaminie tym ogólnym. Tutaj mamy tak naprawdę dwa zdania, są to wszystkie motocykle powyżej tysiąca, w okolicach tysiąca centymetrów, mamy tu pełną dowolność, co i tak według Przemka, Przemek wie to ze swojego ogromnego doświadczenia, że i tak mimo tych wszystkich modyfikacji nie ma się co spodziewać, że ten motocykl będzie w stanie gdzieś tam mocą maksymalną konkurować ze współczesnymi konstrukcjami, które prawdopodobnie wjadą tam do pucharu z mocą, no myślę gdzieś tam na silniku.
Tak, tutaj
Ja to zawsze mówię na silniku, Przemek się ze mną zawsze sprzecza, że ja się zawsze pytam o moc na silniku, a zawsze Przemek mówi na kole.
na kole.
Ale myślę, że zawsze, zawsze będą to motocykle te współczesne, które gdzieś tam powyżej dwustu koni będą wypluwały, prawda?
Na wale, no bez problemu, no, nie przeskoczymy tego. Ten, ta konstrukcja będzie miała za rok dwadzieścia lat i myślę, że konkurencja nie będzie mimo wszystko poszkodowana ani pokrzywdzona jakimikolwiek pracami przy tym motocyklu, bo i tak będziesz musiał nadrabiać talentem po prostu.
Proste, no nie przeskoczysz tego.
No właśnie, idąc tutaj za, za tematem starości konstrukcji, to oprócz właśnie zmian w samym silniku, żeby w ogóle można się było tym Gixxerem na dużym torze ścigać, będziemy musieli tu właśnie włożyć mu trzy bardzo ważne elementy, które są niezbędne w ogóle do poruszania się po torze wyścigowym dużym, bo bez tego można jeździć na małym torze, ale na dużym, a już zwłaszcza w wyścigach, nie ma w ogóle co liczyć. Mowa tutaj o quickshifterze, którego w dwa tysiące trzecim roku nikt seryjnie nie wsadzał do motocykli, a już nie mówiąc o blipperze, który teraz jest w większości superbike'ów seryjnie wypuszczanych na rynek, ale tego akurat nie założymy, więc zakładamy mu quickshifter, krótki rollgas, bo jest to, tak jak Wam mówiłem, najdłuższy rollgas, jaki widziałem w seryjnym motocyklu. E, u mnie w Hondzie C B R tysiąc sto X jest o wiele krótszy, mogłem go sobie zostawić. E, I Przemek ma jakiś swój pomysł i patent na wsadzenie antyhoppingowego sprzęgła. Powiesz parę słów o tym?
No, antyhopping. Nie zgadniesz, jaki to banalny pomysł. Po prostu włożymy go od K siedem. Całe kompletne sprzęgło e, pasuje od nowszego motocykla, e, modelu. Za to kocham Suzuki, za to kocham G S X R, że tam po prostu wymienność tych części jest niesamowita. E, cały koszt sprzęgłowy na Allegro kosztuje czterysta złotych e, i już jest antyhopping. Trzeba go, będzie go tylko wyregulować e, pod kierowcę. Wreszcie będę miał jakąś szansę pobawić się tymi regulacjami, bo po prostu nigdy tego nie ruszałem, tak jak było to fabrycznie nastawione, tak nikt nigdy nie zgłaszał, żeby coś z tym zrobić. Ustawimy to pod Ciebie, tą siłę zadziałania. Myślę, że będzie działać to naprawdę dobrze i nie potrzeba wydawać kupę pieniędzy na jakiś aftermarketowy, aftermarketowy koszt sprzęgłowy.
A powiedz mi odnośnie tego quickshiftera, to z tego co wiem, to przychodziła Ci na myśl jakaś jedna konkretna nazwa, bo od razu powiedziałeś, że do Gixxerów są konkretne jakieś quickshiftery, które sprawdzałeś przez lata.
No, dużo montuję Hilteca, amerykańskiej firmy Hiltec. Moi klienci się na tym ścigają już od paru sezonów, nigdy nie było żadnych problemów. Nie jest to jakaś reklama, po prostu jest to tani, dobry produkt i, i zamontuję Ci go, polecam Ci go, zamontuję Ci go. Myślę, że, że nie będzie bezproblemowy, a, a jest po prostu jednym z tańszych produktów, bez fajerwerków, ale wystarczający.
Tak, tutaj tylko jedna rzecz, która będzie tą upierdliwą taką modyfikacją, to będzie kwestia wymiany tego rollgazu na krótszy, ale nie samego rollgazu, tylko kwestia, tutaj mamy taką w Gixerze, że ta bulwa, na której są zamontowane wszystkie przełączniki, czyli tam światła i kill switch, wyłącz-, wyłącznik zapłonu, to jest akurat taka jedna duża bulwa, bo są w R jeden mam takie podzielone na dwie, że można by spokojnie zmieścić nowy rollgaz, włącznie z kill switchem. Tutaj niestety będziemy musieli tego seryjnego kill switcha, czyli wyłącznik zapłonu, wywalić i akcesoryjny jakiś wsadzić, bo w regulaminie kill switch, właśnie to jest też jeden z tych punktów, drugi punktów, punktów w tym właśnie punkcie drugim regulaminu, że kill switch musi być w każdym motocyklu Z prawej strony pod, pod kciukiem. To musi być po prostu element bezpieczeństwa, więc taki przełącznik akcesoryjny chyba też bez problemu się jakoś da założyć.
Tak, a najśmieszniejsze to, najśmieszniejsze jest to, że to będzie jedna z trudniejszych przeróbek, może bardziej czasochłonnych, no bo trzeba będzie jeszcze te linki inaczej poprowadzić, bo jest inny roll gaz, będziesz wymieniał pompę, te, te linki będą się krzyżowały z nową pompą, do tego jeszcze znaleźć miejsce na ten przełącznik. No, będzie to, no, z tym troszeczkę zabawy będzie.
Tak, jeszcze tak. Nawiasem mówiąc, jeszcze muszę Wam jedną rzecz powiedzieć odnośnie poprzedniego odcinka. Powiedziałem Wam, że zostawiam dwa elementy ze starego układu hamulcowego, zostawiam tarcze i przewody, ale powiem Wam jedną rzecz. Prawdopodobnie jest taka szansa, że te przewody seryjne, znaczy nie seryjne, te, które są tutaj niby w stalowym oplocie, ale na seryjną pompę założone, być może nie podejdą, ponieważ w samej konstrukcji wyjście na przewody z pompy klasycznego typu jest trochę bliżej osi główki ramy niż wyjście z pompy radialnej. I być może tak się stanie, że trochę nie starczy miejsca, zabraknie dwa trzy centymetry po prostu długości tych przewodów, kiedy będę montował moją tą radialną pompę Brembo R C S A. I to też być może trzeba będzie po prostu zmienić, także mała gdzieś tam adnotacja, korekta odnośnie tego poprzedniego odcinka. Intencje miałem takie, żeby te przewody zostawić, ale się jeszcze okaże, że być może gdzieś tam to e, trzeba będzie mimo wszystko e, zmienić. Tak jak widzicie teraz motocykl to jest w zasadzie jego ostatni moment, kiedy on jest jeszcze w, w stanie nietkniętym, seryjnym, kiedy jeszcze nikt do niego gdzieś tam nie zajrzał. Od tej pory w zasadzie już chyba y, będą przeprowadzane na nim prace, prawda? Kiedy właśnie, kiedy zamierzasz się za niego tutaj coś wziąć, jak tam ten...
Tak. Dosłownie jeszcze w tym tygodniu wyjmujemy silnik. Będzie wygodniej zrobić tę operację na stole z głowicą, pewnie jakieś poprawy czasów rozrządu, więc no już najwyższa pora, żeby po prostu zawijać rękawy i brać się za tą głowicę. Jej obróbka to jest kilka dni takiej żmudnej pracy wieczorami, potrzeba do tego spokoju, więc nie ma na co czekać.
Mhm. A zapytam się jeszcze Ciebie, bo mam takie, wiesz, wspomnienia właśnie z pracy nad silnikiem w mojej R jeden, który przecież dobrze wiecie, że brał hektolitry tego oleju, były tam teorie, że to uszczelniaczami i tak dalej. Powiedz mi, Przemek, jeżeli już wyjmiesz tą głowicę, rozbierzesz silnik, to czy uważasz, że na przykład takie uszczelniacze, które mają po prostu zaworowe, które mają jakby nie było na dwadzieścia lat, prawda? Oczywiście, rzeczywiście silnik wyszedł, że jest w pięknym stanie, bo trzyma pięknie fabryczną moc i nie bierze grama oleju, co mnie mega cieszy. Rzeczywiście chyba ten przebieg pięć tysięcy, który jest na zegarze, myślisz, że to może być rzeczywiście prawda?
Tak, to wierzę, w tym przypadku wierzę w to. Zawsze, no zazwyczaj bym się z tego zaśmiał, niemożliwe dwadzieścia lat motocykl, ale bardzo możliwe, że po prostu zaraz po zakupie był przerobiony na torówkę i dwadzieścia lat służył do jakichś tam sporadycznych wyjazdów na tor.
Tak?
Akurat w to wierzę, w tym przypadku w to wierzę, że on ma taki mały przebieg. A co do tych uszczelniaczy, no to jest dosyć trudne pytanie, no bo z jednej strony mają tylko pięć tysięcy przebiegu, e, niby koszt wymiany nie jest jakiś duży, e, Myślę, że ocenię to po prostu rozbierając. Chodzi o twardość gumy, czy to się zestarzało, czy to stwardniało, czy nie. No, no mówię, my tak musimy liczyć niemalże każdą złotówkę, więc nie ma, nie ma co szaleć. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No. Ja generalnie mam zawsze zasadę taką, żeby skupiać się na tych rzeczach, które są najważniejsze, które wpływają na wynik, na moc. Jeśli, jeśli pozwalają pieniądze, to po prostu też robić rzeczy, które nie mają takiego generalnego wpływu, tak? No, także zobaczymy, jak wyjdzie to w tym przypadku.
Tak. Z tego co pamiętam, to bardzo pochwaliłeś ten wydech, który jest tutaj.
Tak, bo tak, no, samo to, że ten motocykl zrobił jako seria sto pięćdziesiąt na kole, no to jest nawet delikatnie więcej niż deklaruje fabryka, to się tak nie zdarza w każdym przypadku, w każdym egzemplarzu K, K trzy, K cztery. No, też jest to zaletą takiego długiego tłumika. No, z tamtych lat tłumiki były takie długie i to nie było przypadkowe. No. Wspomagało to zjawiska falowe, opróżnianie e, układu wydechowego, e, więc, e, więc tego nie będziemy na pewno zmieniać. Może nie każdemu to podobać, ale tak ma być.
Okej. Myślę w takim razie, że w tym odcinku wyczerpaliśmy już większość tematów, które mieliśmy poruszyć. Wiecie, na czym stoimy. Ja już przyznam, że nie mogę się doczekać, aż tutaj Przemek zadzwoni i powie: chodź, przyjedź, zobacz, co tam w środku siedzi, albo zobacz tą swoją głowicę rozebraną. E, nie mogę się doczekać, aż on tam się za to weźmie, jak zacznie przekładać te zawory tytanowe i to wszystko tam będzie poskładane. Jestem ogromnie ciekaw rzeczywiście, jak to wszystko, jak, ja już też mam jakąś swoją koncepcję, o tym Wam powiem w następnym odcinku, bo mam gdzieś tam swój taki zespół próśb do Przemka, jeśli chodzi o wystrojenie tego, tego silnika. Powiedziałem Przemkowi wcześniej, co, co jest mi potrzebne na torze, jakbym dokładnie chciał, żeby ten silnik mniej więcej był wystrojony, ale o tym Wam powiem już w przyszłym odcinku. Dzisiaj myślę to wszystko z naszej strony. Do zobaczenia w przyszłym. Cześć!
Cześć!